Obraz mijających dni mocno kurzył się. Mogło dużo czyściej być, gdybyś tylko chciała mnie. Mogłem tobie wiele dać, tylko że nie chciałaś brać. Wcale mi nie dałaś szans, mogłaś dzisiaj wiele mieć, tylko byś musiała chcieć widzieć razem nas. Mogłem tobie wiele dać, tylko że nie chciałaś brać. Wcale mi nie dałaś szans, mogłaś dzisiaj wiele mieć, tylko byś musiała chcieć widzieć razem nas.
Say, say what you wanna say, say, tell it to me every day, day. But if you don't show me words, words, all they are is words, words, stupid poetry and verse, verse. Do you even know me? That first thing that I saw in your eyes, did you mean, was it only lies, only lies? About, have you ever thought about how this could go down? Do you? Love is not a gimme, gimme. If you're really with me, gotta show me, show me, show me, show me. Tell it to me with your mouth, but when it all comes down, you gotta show me, show me, show me, show me. If you say it feels right, say it to me all night.
Moi drodzy, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj Wam pokażę, jak się robi tradycyjne polskie pączki. Razem z muzyką zaczynamy!
Moi drodzy, dzisiaj robimy pączki, tradycyjne polskie pączki. Co potrzebujemy do zrobienia polskich pączków? Oczywiście mąka, sól, masło, żółtka, cukier, białko, żółtek oczywiście i różaną marmoladę. No i oczywiście drożdże, które już są gotowe z mlekiem. Mleczko musi być delikatnie, delikatnie podgrzane. Temperatura 36 do 40 stopni razem z drożdżami. Mleka dajemy około 250 ml. Ja dałem 300 ml, dlatego że to mi się jeszcze przyda w późniejszej fazie pracy nad pączkami. Drożdże są rozpuszczone już z mlekiem, więc co robimy dalej? Mamy gotowe mąkę. Troszeczkę rozgarniamy tą mąkę. 600 gram mąki. Mąka pszenna typu 450. Super. I teraz wlewamy nasze drożdże z mlekiem. Nie do końca, nie do końca. Odkładamy. I dajemy, to jest 50 gram cukru, dajemy około połowy. Super. Widzicie to wszystko? Troszeczkę oprószamy mąką. I tak zostawiamy na około 20 minut. Cześć, witam Was po przerwie. Mąka, drożdże, cukier tak wyrosły. Co dalej robimy? Dajemy pod mikser. Dodajemy butter. Przepraszam, masło. Będę mówił po polsku. Masło. 4 żółtka.
Resztę cukru, która została. I dosłownie daję raz, dwa, może tak o, dosłownie może jedno żółtko, przepraszam, jedno białko z żółtek w całości. Resztę, co zrobię z reszty? Bezy. I miksujemy wszystko razem. Nie wiem, dlaczego nie chce mi się włożyć, ale momencik. Ok. I teraz będziemy miksować na wolnych obrotach. Ja teraz obracam misą, dlatego że no akurat coś się po prostu zrobiło z tym robotem i nie możemy się samoczynnie obracać, więc obracam.
Moi drodzy, po około 10 minutach miksowania wychodzi tak ciasto. I teraz takie ciasto ze wszystkimi składnikami zostawiamy na około godzinkę, aby wyrosło. Ono ma zwiększyć praktycznie całą swoją pojemność w tym pojemniku. Zobaczymy, jak wyjdzie. I oczywiście przykrywamy. Godzinka i czekamy. Moi drodzy, czekali żeśmy godzinę czasu i efekty są takie. Proszę bardzo. Jak obiecałem, więc ciasto urosło dwukrotnie. I teraz, a w tle słyszymy muzykę. Oczywiście pozdrawiam wszystkich żużlowców. KSM, KKŻ i Wilków Krosno. Z Krosna oczywiście. Muzyka pochodzi z oczywiście z pięknego filmu Most na rzece Kwai. Ale do rzeczy. Mamy ciasto gotowe i wysypujemy nasze ciasto pączkowe na... Oczywiście ciasto jest troszeczkę jakby takie leiste, takie fajne, o widzicie. I bardzo dobrze, dlatego że dobrze drożdże pracowały i wszystkie składniki są takie, jak powinny być. Oczywiście cały czas mamy mąkę, tą samą, czyli mąkę pszenną typu 450. Podsypujemy. Nie ugniatamy w ogóle, tylko tak jak jest, tak jak wysypałem, tak ją tylko i wyłącznie podsypujemy. O, w ten sposób. Tak jak jest.
Teraz w tym momencie będziemy porcjować nasze pączki na... Gdzie jest nóż? Jest nóż. Na porcję. Ja proponuję <clears throat> około 70-80 gram na pączek. Oczywiście ja to wszystko robię na oko, aby wam wszystko to pokazać. Troszeczkę mąki sobie weźmiemy. Pięknie. I w tym momencie będziemy tulać nasze pączusie. Można tulać tak jak teraz robię, czyli w ten sposób. Albo tulamy w ten sposób. I oczywiście formujemy naszego pączusia.
I tak tulamy wszystkie nasze pączusie, aby takie wyszły. Moi drodzy, jeszcze na 15 minut zostawiłem nasze pączusie, aby wyrosły i jest efekt taki. One sobie troszeczkę urosły, a teraz co robimy? Będziemy smażyć. Moi drodzy, mam fryturę. To jest olej, ale można też tak samo smażyć na patelni głębokiej, na smalcu. Przede wszystkim kiedyś nasze babcie smażyły na czym? Na smalcu, nie było oleju. Gdzie był, ale smalec był bardzo popularny i bardzo dostępny. Więc co robimy teraz? No co robimy? No, będziemy smażyć nasze pączusie. Aby sprawdzić temperaturę oleju, troszeczkę bierzemy naszego pączusia i puszczamy w olej. Poszło? Poszło. Jeżeli wypłynie, a już powinno wypływać, o jest. I on się powolutku smaży. I wtedy wiadomo, że olej nie jest na tyle gorący. 180 stopni polecam. Więc już będziemy smażyć naszego pączusia. To wyławiamy. I już smażymy pączusia. Jest jeden i jest drugi. Moi drodzy, jak ja smażę? Smażę tak, że około 2 minut smażę z jednej strony, później przewracam na drugą stronę. Oczywiście zaraz pokażę. Smażę 2 minuty, a później przewracam. Smażę około też 2 minut i jeszcze raz przewracam na około 4-5 minut. To jest przepis z YouTube'a odnośnie smażania. Sprawdzałem wiele, wiele, wiele przepisów i doszedłem do wniosku, aby ten mój przepis był bardzo jakby profesjonalny. Okaże się. Troszeczkę sobie podkręcimy temperaturę.
I na razie smażymy nasze pączusie. One się naprawdę bardzo fajnie pieką. Już kolorek nabierają. Widzicie? Biorę jeszcze jedną taką wykołaczkę. Momencik. Już jestem. To naprawdę będą bardzo duże pączki. Więc już w tym momencie je przewracamy. Proszę bardzo. Teraz je przewróciłem na około 3-4 minuty. I one tak się będą piekły około 3-4 minuty, a później jeszcze raz przewrócę na tą samą stronę na około minutkę. I już są pączki gotowe. Więc po prostu czekamy. Moi drodzy, już około 3-4 minut się upiekły, więc teraz w tym momencie przewracamy jeszcze raz na drugą stronę. Widzicie, jaki kolorek? I tak samo tu. I piękna, biała. Widzicie? I tak pączki powinny wyglądać. Teraz smażymy w tym momencie około dosłownie minutki, 45 sekund. A w tle ajetajt, pocałuj mnie. Dosłownie już za chwileczkę będziemy wyławiać. Sprawdzamy. Oczywiście biała oponka jest, jak widzicie. A pączki naprawdę duże wyszły. Więc takie właśnie chciałem, aby takie duże wyszły, a nie malutkie. Oczywiście to jest około 80 gram, które chciałem, aby były. Można sobie zrobić 50 gram, 60 gram, jak kto woli.
Minęły nam wspólnie 4 miesiące, ten tysiąc pocałunków upalny, gorący, z nim wolałem być na niż cokolwiek śnić. Nigdy wcześniej nie myślałem, że tak może być. Słońce, plaża, do tego zimne piwo, leżąc obok
I właśnie w tym momencie, moi drodzy,
wszystko co piękne kończy się źle.
bierzemy naszego pączusia na papier. Jeden,
Ciągle brzmiały w uszach te słowa.
drugi.
Proszę zobaczyć, jak one wyglądają. Oczywiście oponka biała jest, bo musi być. I to wszystko. Pokażę Wam później, jak się pączki nadziewa na dwa sposoby. Na razie dziękuję. I oczywiście, moi drodzy, subskrybujcie mój kanał Papi Papi Rafik. Na dzień dzisiejszy pączusie, a na następnym razem zrobimy może jakiś filmek odnośnie jakiejś zupki z jabłuszkiem. Obiecałem właśnie, żeby zrobić zupkę z jabłuszkiem, więc na pewno dotrzymam słowa i taką zupkę zrobimy. Na razie stop i widzimy się za jakieś parę minut.